Siemano, siemano, prosto z bitwy T V Mexicano. Już piąty raz to przechodzę, czy szósty. I ten jebany samolot ciągle mnie morduje. Więc przed śmiercią pozdrawiam Maciusia w ogrodzie i Łukasza z Głogowa. Mam chwilę czasu dzisiaj, to spróbuję trochę wam...
Gówno mu zrobimy!
No, gówno mu zrobimy. I on ma rację.
Zawraca, zawraca!
Za drogo sprzęt mnie kosztował. trzynaście tysięcy. Puścili takie ścierwo.
Zostały zniszczone. No to może... Muszę! Chodź, stary, rusz się! Szybciej, już jest!
O. Ktoś tu maczał, maczał ewidentnie palce.
Stingera powinien być w jeepie! Jesteśmy kurwa wścięci! Nie wychylać się! Ruszać się, jazda! Ostrzał!
Nieźle mnie oszczał tutaj. No. I dotąd, słuchajcie, udało mi się dojść.
Naprzód, naprzód! Mamy szansę! Blackwell, Montes, w środku! Teraz masz robić biegiem! No i co, jest? Utkwił w tym jebanym wraku! Zakazuję! Nie wychylać się, kurwa!
Kucaj, kurde. Pokonać, co mam pokonać? O ja pierdzielę, jest to gówno. Chyba mnie skosi, coś czuję. O ty kurwa. Widzicie, jak to jest? Jak ktoś ci puści wa... No i nie trafiłem. A nie, trafiłem. Czajcie bazę? Trafiłem. Się nie zaczyna z Meksykanu, jest jeden. Coś jeszcze? Gdzieś ktoś ma do powiedzenia? Dalej idziemy do Krakowa. Zrobimy tam porządek mały. O! Kiepsko to widzę.
No. Matkowicz. Źle skończyłeś, kolego. No to ja se pozdrowię Seta N S K. Seta N S K. Mam nadzieję, że się nie nazywasz Montes. Widzicie, smutna chwila. Ale nie tak na poważnie, słuchajcie, to powiem wam szczerze, że kibicuję Majorowi. I naprawdę szacunek, że się w końcu zdecydował na to, co zrobił.
Dobra, wiem, co myślisz. Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by żyli.
Mam nadzieję. Szczerze mówię, mam nadzieję, że mu pójdzie.
Wiemy, że to jest wojna. Takie rzeczy się zdarzają.
Gorzej jak zawali
Ale mamy zadanie do wykonania. Musimy pierwsi dotrzeć do Kafarowa.
i nic z tego nie będzie.
Nieważne, czy bomby tam są.
A co do ceny za ośrodek, tak jak mówiłem, no kurczę, słuchajcie, trzynaście ka, patrzcie, widać mnie, widać mnie, widać mnie, ciemno i widać mnie.
A więc w dolinie większość swoich oddziałów została wybita przez nas.
Ojej, no będzie teraz pierdzielili, będą mi tu pierdzielili, ile tylko wlezie. Koniec gadania, do walki. No, co do ceny, to grubo, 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 jak zawali, to <laughs> naprawdę już nie wiem, co jest w stanie pomóc. Oby nie. Trzymam za niego naprawdę jeszcze raz, słuchajcie, kciuki. A co do Krzyśka, pewnie jutro się spotkamy. I na razie mam tyle do powiedzenia. Zobaczymy, co dalej. Pewnie jakieś będzie latanie, słuchajcie, zaraz coś się zapowiada. Bo...
Спокойный. Отклонение будет минимальным.
Oj! Z Krzyśkiem idę, bo po rusku gadają.
Пускайся на постоянном тоне.
Dobra, który to Konon? Kiril, Kiril to Konon jest.
Кран включен! Кран включен!
Da, dawaj, no. Da, red. Red alert.
Дима, опусти платформу!
Nie opuszczaj! Zostaw tą rampę!
Десантный батальон опускается в данную минуту. Никто не уходит из долины и не входит в нее.
No. Chyba będziemy fruwać. Coś mi się tak wydaje. Także jak widzicie, tylko nie tylko gram w Euro Truck Simulator, ale czasami jak mam chwilę czasu, na przykład w B F trzy. R dwa, aby skoczyć. No co mam nacisnąć R dwa? No dobra, skoczyli. Dobra. Bez kitu. Tego to jeszcze nie grali. A czy ja mogę robić fikołka? Nie bardzo.
Powiem, że gra jest stara, no ale cóż, nie oczekujmy czegoś wielkiego. To jest Battlefield trójka, więc z tego co wiem, to jest już nawet piątka, <laughs> na pewno jest piątka. No ale dobra, można i tak poszaleć. Dobra, to latanie to skrócę trochę, bo... No dobra, co my mamy tutaj za uzbrojenie? Coś takiego. O, dostań się do willi Karafowa, Boże. A nie do U S siedemnaście? Do, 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 do kancelarii naszego prezydenta?
Смотри, их машина. Мы можем взять ее, чтобы добраться до виллы быстрее.
A...
Хорошо, давай бери снаряжение. Уберем их, пока не добрались до машины.
O, patrzcie.
Только дырками не заполняй ее. По моей команде.
To na twój znak.
Два. Три.
Który jest który, bo nie wiem. O! Ktoś tam jeszcze sadzi się jakiś. O, ty dziadu. Jakiś śmieszny karabinek, no. Otwiera ogień? Ty, angielskiego się nauczył. Najpierw po rosyjsku gawarili, a teraz po angielsku gadają. Stasiek, zajdź mi z oczu. O! Z granata? O, ty kurwa. To ty tak? A jest! Ten Kafarow będzie tutaj ganiał pewnie. A ty. O, Jeep jeszcze przyjechał. No co ty gadasz? Stefan. O, i znowu gara. To jest rozrzutne chłopaki strasznie. Trzeba coś innego założyć, bo ta broń to... Chuj mi w dupę. Nie mam nic innego? No nie mam nic innego. Dobra. Przemęczymy się. Zasłaniasz mi pole widzenia, chłopie. No, teraz lepiej zdecydowanie. Ha, jest. O. Chciałem granat wrzucić, okazuje się, że nie ma takowego. Jest jakiś typek tam. O, chyba już go nie ma. Jeszcze jeden coś tam. O, nie jeden.
No jaka cisza się spo... A jest. Jaka cisza. Dobra, jak taka cisza, to pozdrawiam. Przy, oka- Przy okazji pozdrawiam serdecznie przy tym ostrzale jakże zacnym Mariusza Orycha, wielkiego zacnego rybaka, który wczoraj na live'ie kłócił się z drugim rybakiem. Właściwie wy jesteście rybacy czy wędkarze? Ja tak się zastanawiam. No gdzie ten frajer? Pozdrawiam was serdecznie i tu jest zapytanie jest jednego z kolegów. Kiedy idziecie na ryby? Ja to się może wychylę, to może ktoś mnie ustrzeli. Chyba nie. Chyba na pewno nie. Spójrzmy prawdzie w oczy. Takie fury po... A gdzie ludzie? O! Spróbujmy. Lepszy? Może i lepszy. Tylko mało amunicji coś ma. A, a moja ta popierdółka? <laughs> Nie mogę jej podnieść teraz. A może to ta sama? Dobry numer nie jest zły. Dobra. Trochę amunicji weszło. Chyba musimy wracać do Staśka. Krzysiek, już idę. O. A. Gdzie oni wszyscy poszli? No to czorty. Trzeba musi za nimi, ciągle muszę za nimi biegać, no. Ja już tu byłem, panowie. O, wielkie odkrycie. O, samochód się naprawił chyba. A nie, postrzeliwany. Uuu. Szkolną siedemnaście poproszę.
Хорошо, мы их слышим.
No to jak słyszał, to jedź.
Машина была хорошей. Давай по дороге.
No, na szkolną siedemnaście poproszę.
Последние спутниковые изображения показали большую оживленность на видео.
Tylko szybko,
тридцать, может быть, даже меньше.
bo muszę mleko dowieść, panie kochany.
Слушай, а если сразу поедем на Окна ведь тонированы. Они решат, что мы патруль, просто пропустят нас через ворота.
O.
Не-не-не, не рассчитывай на это.
I pozdrawiam Mateusza, Polaka ze Stryszowa przy okazji.
Смешайся с конвоем, мы попадем с ними внутрь.
O, patrzcie ile taksówek. O, to będzie ostre zebranie tam.
Может быть, удача на нашей стороне.
Mafijne. Szkolna siedemnaście zebranie mafijne.
До этого особо не везло.
Z przodu jedzie Pato, za nim Fiodor, <laughs> a trzeci z tyłu ja jadę.
Amerykanie!
<laughs> Bez kitu. Trzy samochody. We trójkę jedziemy.
Mogą być problemy z przelotem. Wiem, jaka jest sytuacja, rób się co mówię.
O, i pozdrawiam właśnie żółtego. Z tego co wiem, to żółty też jest rybakiem.
Отлично. Он и не догадывается, как мы близко.
A wiecie, czym różni się rybak od wędkarza?
Нам нужно быть готовыми ко всему.
Bo rybak łowi na sieć.
Кирилл первый, я пойду вторым. Дима, подстрахуй нас.
trzydzieści na godzinę. Dobra, ale patrzcie, Scarface.
Будь готов к смене плана. Помни, ГРУ хочет взять Гафарова живым, но самое главное — это ядерный чемоданчик.
Czy jak tam to się nazywa? No ale nic, poczekajmy, może będzie jakaś akcja.
Твою мать! Держись на расстоянии.
A, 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 a wędkarz wo- łowi na wędkę.
Давай сделаем это. Приготовиться.
No i Matek Boży, przy okazji cię pozdrawiam, przed akcją jeszcze pewnie się porozglądajmy.
Ворота!
Ile tam się należy? Gdzie tak somek?
Что ты ждешь? Что ты ждешь? Давай, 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 ну!
No, no właśnie, dawaj no, na kanał.
Твою...
Dawaj na kanał. O. Schyl głowę, schyl głowę. No, jak, jak to u Krzyśka zaraz trzeba będzie papiery pokazać.
Вон биологический сканер.
Dowód osobisty.
Они нас не пропустят, Дим. Возьми того, который справа. Жди мои команды.
Z prawej? Nie ma nikogo z prawej, co ty gadasz?
Три, два, один, давай!
O, a jednak, z jakiej mo- z czyjej prawej?
Проверь дверь. Дверь еще продержится какое-то время. Давай!
Naprzód, który przód? Oni chodzą beze mnie w ogóle. No i gdzie ja mam iść?
Момент неожиданности пропал.
O!
Это все равно произошло! Давай, пошли!
Melduję, że w okolicy są żołnierze wroga.
Poważnie?
Amerykanie? Nie wiemy, zaraz się przekonamy.
Czeczeni. O, pozdrawiam Czeczena przy okazji. Skoro już. No gdzie oni mi nawiali? Tu stoją. A co ja mam? A, ja mam wejść tam. Przemieść się. Takie z was cwaniaczki, to ja mam tu chodzić. Z latareczką. O, mam inny. O, R dwa. Ej, co jest, kurde, stój. A jest! No. No, nie żałuj na niego. Stasiek, przeładuj i idziemy do góry. No i dobra broń. Aha. Nasi. O. O, przyjeżdżają. Zjazd. Otwieraj ogień. O ty! Taki samochód zniszczyć? Dobrze, że nie byłem blisko.
O. Oj. Szybko. Stary. Otwieraj ogień. Ja też otwieram ogień, tylko nie wiem do kogo. Już bardzo nie ma. A, dobrze mówiłem, że nie ma. O, jest jakiś gostek tam. No dobra, spróbujemy sobie z tym poradzić. Mamy coś jeszcze oprócz tego? Mamy. Nie, nie mamy. Oj cholera, granat. Chodź tu, mam cię. O ty czort. No dobra. Jednego z bani, drugiego z bani.
Oddział mobilny, zgłoście się! Oddział mobilny, zgłoście się do cholery!
Już mobilny jestem taki, że...
Melduję, wszyscy zginęli.
O, jak to? A ja...
Dotrzeć do helikoptera!
No, słaba kondycha po tą górkę biegać to... Po takim chlaniu moim to, kurde, sorry. Jeszcze pod słońce.
Контакт! На земле, у дома!
Wiżu, ja wiżu. Oj ty. Akurat musiałem się skończyć amunicja, no. Oj, trzeba się chyba położyć. Bo zaraz pójdziemy do piachu. Tak jak wam mówiłem, no nie mam... A kiwam w dupę. Nie mam dobrej obsługi pada, dlatego tak to wygląda, a nie inaczej.
Otwieram ogień!
To ty żyjesz czy nie żyjesz? E, chyba nie. No i to by było na tyle przy tym strzelaniu. A na koniec pozdrawiam Skibę, dla którego kogoś ustrzelę, a na przykład tego Kamilka i Jurka. Zapraszam na live'y i na filmiki. Jutro coś tam będzie się grało.